Zapewne, że to nigdy nie zaszkodzi.
I co za ciasny egoizm w tych ludziach. Taka Strudlowa patrzy tylko, żeby się nie zamoczyć. A nie widzi piękna tych naszych wód rozlanych, dajmy na to na rynku. Wschodzi słońce, odbija się niebo w wodzie, odbijają się nasze stare wieże owiane legendą, nasze ukochane walące się domy, a ona piękna w tym nie widzi. Łódź jej kupić.
No, co będziemy się nią dłużej zajmowali? Odpisać na list pachnący perfumą, że jeżeli chce przejść na drugą stronę, niech się rozuje i kieckę zakaże, to przejdzie.
Coś i radca nie w humorze.
Cóż to? Jakieś złe nowiny?
Jak dotychczas nie ma nic złego. Ale potem? Czy ja wiem? Czy ja wiem?
Stanowczo jakiś zły dziś dzień.
Słyszał co radca na mieście?
Dużo, dużo się słyszało.
Zaczyna mnie radca niepokoić. Czy ma się coś stać?
Czy ja wiem? Czy ja wiem?
Niechże nas kolega nie niepokoi. Niech kolega siada i wszystko opowie.
Nie siądę. Pochodzę.
Czy coś miastu zagraża?
Być może, być może!
Jesteśmy poważnie zaniepokojeni. Zechce pan radca powiedzieć coś obszerniej.
Ano, mogę powiedzieć. Mogę powiedzieć. Ano przede wszystkim rano mówi mi żona, że miała bardzo przykry sen i że na pewno coś się stanie.
A to tam znów.
No, ja w sny w ogóle nie wierzę, a w sny kobiece w szczególności. Ale sny mojej żony zawsze się sprawdzają.
No i co było we śnie szanownej małżonki?
Nie mówiła co. Mówiła tylko, że coś się stanie. Hmm, hmm, hmm.
No ale, ale co więcej?
Wychodzę dziś rano na miasto i kogokolwiek ze znajomych nie spotykam, wyraża mi swoje niezadowolenie z istniejącego porządku rzeczy.
Może to przez tę pogodę.
Być może, być może.
Zechce pan radca podać trochę szczegółów tego niezadowolenia.
Były tam pretensje ogólniejszego znaczenia. Zwrócono mi na przykład uwagę, że już dawno płacą podatki na geometrę, który ma ustalić granicę między prawdą a bajką, a dotychczas nie może sobie z tym dać rady. Za to do naszego miasta raz po raz zagląda ktoś z bajki. A obywatele nasi chcą być ludźmi, tak jak my tu zebrani ludźmi współczesnymi z prawdziwego zdarzenia.
No, rzeczywiście ten nasz geometra grzebie się od niepamiętnych czasów z wytyczeniem granicy. No ale co na to poradzić?
Hmm, hmm. Ja tylko powtarzam, co słyszałem. Słyszałem następnie, jak jeden ze znajomych opowiadał, że wczoraj zachorował.
Bolało go?
Bolało, ale nie wiedział, co go boli. Czy to jest traumatyczne, czy reumatyczne. I poszedł do obecnego tu pana konsyliarza.
Co, do mnie? Nie pamiętam. Może i był taki. Jak nie wiedziałem, co mu jest i on nie wiedział, co mu jest, to na pewno powiedziałem, że to nerwowe. <laughs> Może i był taki.
Poszedł, ale nie zastał. Powiedzieli mu, że pan konsyliarz udał się do znajomych dzieci grać z nimi w loteryjkę. Ha!
A co za pretensja? Czy ja mam tak ograniczoną inteligencję, żeby siedzieć tylko w swoim fachu i nie móc przyjść popracować sobie na posiedzeniu kochanej Rady Miejskiej? Albo udać się do znajomych dzieci, pograć sobie z nimi w loteryjkę?
Powtarzam, co słyszałem. Potem znajomy mój poszedł do felczera dowiedzieć się, czy to jest artretyczne, czy reumatyczne.
No i co?
Ale felczera nie zastał w domu, bowiem felczer poszedł do miejskiej biblioteki pisać historię naszego miasta.
No bo to piękna rzecz, historia naszego miasta, no ale cóż ten chory?
No, nie pozostawało mu nic innego, tylko samemu zadecydować, że to jest żołądkowe i pójść do apteki po krople miętowe.
I poszedł?
Poszedł, ale aptekarza nie zastał, bowiem aptekarz udał się na zebranie, na którym miano stwierdzić potrzebę większej pracy. Hmm.
Zwrócił się zatem do, z prośbą do żony aptekarza, ale pani aptekarzowa, która jest malarką, nie mogła prośbie jego uczynić zadość, bowiem zajęta była właśnie stwierdzaniem faktu, że pobielana ściana ma po zachodzie słońca kolor zdecydowanie niebieski.
Ośmielam się wtrącić uwagę, że takie problemy malarskie w szerokim świecie są już dawno przestarzałe. Zajmują się raczej tym, czy rzecz okrągła nie jest czasem rzeczą kwadratową, czy rzecz stojąca nie jest czasem rzeczą w ruchu, czy na przykład jak
E, no i co się stało z tym chorym?
No nie pozostawało mu nic innego, tylko wyzdrowieć.
To chyba dobrze.
No, to dobrze. Ale to niedobrze, że każdy ma tu jakieś aspiracje. Jakieś tęsknoty w godzinach na tęsknoty nieprzeznaczonych. Felczer pisze historię rodzinnego miasta. Aptekarz proponuje większą wydajność pracy. Żona aptekarza zamiast pilnować ogniska domowego zajmuje się zagadnieniami kolorystycznymi, a lekarz chodzi do znajomych dzieci grać z nimi w loteryjkę!
Ha! Przestraszył nas tu kolega. A w tym, co kolega mówi, nie ma jeszcze nic strasznego.
Daj Boże! Daj Boże, żeby wszystko pozostało po staremu.
No, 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 no. Niechże się znów kolega nie obraża.
Niepokojące jest to, że wszyscy tu są niezadowoleni. Spotkałem następnie prezesa klubu wiolonczelistów. Człowieka muzykalnego, który gra pięknie na okarynie i który powiedział mi wprost, że to wstyd, żeby na wieży ratuszowej grano fałszywie hejnały.
Co? Co, co? Nasz Michałko gra fałszywie?
No nie, to potwarz!
Nie, my dumni jesteśmy z naszych hejnałów i z naszego Michałka.
Ja tylko powtarzam, co słyszałem.
Nie, to już oburzające. Nasz Michałko? Jeszcze niedawno pewien cudzoziemski kupiec, który przyjechał do naszego miasta na targi, nie winszował mi postępu w handlu i przemyśle, ale winszował mi naszego Michałka, który gra tak pięknie hejnały. To, to, to jest zamach na nasze przyzwyczajenia, na nasze sentymenty.
Zamach! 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 I dobrze, iż padło to słowo, zamach. Na ostatek powiem wam, że spotkałem pewnego młodego Flandra, co przyjechał z szerokiego świata i który powiedział mi wprost, bez ogródki, że miasto nasze to dziura! A potem dodał, że zapadła dziura! Hmm.
Co, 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 co powiedział? Że dziura powiedział?
Tak, powiedział, że dziura dziur! I że całe to miasto razem z jego typkami, tak się wyraził, typkami należałoby wstawić pod klosz i jako antyk wątpliwej wartości sprzedać dorobkiewiczom albo wysadzić całe miasto w powietrze i postawić nowe.
Nie, to, to naprawdę coś niedobrego. Jakkolwiek nie jestem człowiekiem muzykalnym, nie uważam, żeby muzyka naszego Michałka była zła. No, chociaż prawdę mówiąc, tak między nami, Nasz Michałko czasem nie dosłyszy.
Ale po co ludzi niepokoić takimi zmianami?
No, nic się w naszym kochanym mieście nie zmieni. Ten dzisiejszy sen szanownej małżonki pana radcy, no, no niestety nie ma żadnego znaczenia.
Nie.
Daj Boże! Daj Boże, żeby nie miał znaczenia.
Kłaniam się uniżenie.